Okej, Doknes, gość płynie, płynie cały czas do, do przodu, tak jak wcześniej. Postawisz statek?
Mhm. Tylko muszę go wyprzedzić.
Dobra, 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 tak dwieście kratek do przodu, tak żeby on nie widział tego, chyba że mam nadzieję, że nie skręci, to jest najgorsze. Ale trochę skręcił, trochę płynie bardziej w, na ląd, na lewo troszeczkę bardziej, okej, widzisz go?
Dobra, dobra. Wiem, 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 właśnie. Widzę, jest, jest jakiś ląd, a to jakaś wysepka mała.
Tak, tak, to tu obok, obok lądu, obok lądu, jakby zesumowany statek.
To, dobra, to...
Mhm, on patrzy w dół, dobry moment, dobry moment.
to ci... On, pa on pa patrzy w dół? Dobra.
Tak, patrzy w dół, ha, awczy. Za, zaawczył? Może grzebie wy...
Dobra.
Jest! Super!
Skleiłem statek.
Dobrze, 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 dobrze. Ja to widziałem, ale on tego nie widział. Wszystko się zgadza. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku Minecraft Extreme będziemy trollować widza i zrobimy z niego, znaczy zrobimy mu papkę z mózgu, trollując go, że jesteśmy piratami i zobaczymy właśnie, co się stanie. Nie wiem, zostanie naszym więźniem, dołączy do nas, nie wiem, co się stanie, może go zabijemy po prostu. Mam, mam nadzieję, że nie, bo <laughs> tego nikt nie chce. Doknes, pojaw się jako pirat, pojaw się jako pirat na naszym tym.
Ja, ja jestem cały czas.
Okej. Doknes to jest piratka Elżbieta, ja jestem Jacek Wróbelek, a to jest nasza piracka łapka w górę, znaczy łajba.
Siema! Piracka przygoda!
<laughs> Tak, piracka przygoda, zostaw łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków z Minecraft Extreme, koniecznie subskrybuj ten kanał, a y, nasz, ej, on, czy on olał temat? Czy on, czy on pomyśli, że to jest jakiś taki opuszczony statek i jakby ograbiony dawno i go zignorował?
Ale to, to, to nie wygląda jak opuszczony statek.
No wiem, ale może tak z daleka, bo dla niego, tak, czy, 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 coś rozwala?
A, a tu gdzieś pływa...
On tu jest, dobrze!
Buduje się!
Okej, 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 okej. Musimy stary sobie szybko dać miecze. Okej, on mi, on mnie zobaczył.
Ja mam.
Okej, okay, masz.
I spadł!
Spadł! Wystraszył się? Ahoj! Jak to się mówi? E <laughs> Lądowy szczurze! Wpadaj do łajby, do, do środka.
Myślałem, że jest pusto.
Tutaj. O, no właśnie, myślę, że jest pusto. Myślę, że to jest taki opuszczony, dobrze.
Musiałem czas do tyłu od, odsunąć lekko.
Roz, rozumiem. <laughs> Okej, czy musimy go teraz jakoś przekonać, żeby tu wszedł do środka. Mi się wydaje, on jest noobem, on ma kamienny miecz. Musimy go, stary, siłą. Tak, na statek, na statek!
Piraci!
On mnie mocno uderzył, stary, ja zaraz zginę, okej, więc nikt, nikt lepiej mnie dalej nie bije.
Okej, okej.
Na statek, proszę. I zamykamy go w naszej celi, to jest plan, okej? Ruchy.
No on, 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 nie, on nie ma za bardzo...
<laughs> Do środka!
Ej, on wchodzi na górę.
Nie, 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 to jest, to jest ster. Tak, Filemonko, to jest ster, ale super. Nie, nie jest super. Do celi, ty jesteś naszym więźniem. Na dół! Będę, będę bić, jestem piratem.
Nie bij. Ej, bo ty go walnąłeś z, z diamentowego miecza, to on sobie może mieć mało...
Do środka. Tak, wiem, właśnie wiem, właśnie wiem, dlatego nie chcę... Co on robi?
Ej.
Czemu on wlazł do... To nie jest do tego!
Fi Filemon!
Nie tu, ale skrytki.
Ale ty... A, nie, ktyrki.
<laughs> Ej, za mną!
Ktyrki.
Jakby hej, tu, tu, tutaj, gdzie, gdzie on jest? Czemu on się...
Gdzie, gdzie on jest?
Czemu się cho...
Ty!
<laughs> Nie!
Nie dość, że szczur lądowy, to jeszcze chodzi jak szczur.
No, co on robi? Grzebie w skrzynkach. Proszę wyjść z tych...
Ej, co on robi? Halo?
Czemu, czemu on wszędzie wchodzi?
Jego... Jak...
Tylko nie do celi, tu jest cela dla...
Ej.
Dla szczura lądowego. Za mną! Ogarnij się, bo wrzuci mnie za burtę. Dokładnie. Do środka. Czemu on nie idzie za mną? Halo, proszę, proszę za mną. Idźmy do środka tutaj, chodź, chodź.
Dobra, idziemy do środka.
Doknes. Elżbieto Piratko, zaraz jak on zobaczy, że tu wyszliśmy, go ignorujemy. Nie zwracamy uwagi na jego głupotę. To...
Ale ja chcę być od żagli.
Majtkiem możesz być najwyżej.
To jest jakiś urodzony marynarz. Ej, on rozwala drabinę!
Nie, nie wiem, o co chodzi. No, no, co? Ej, patrzcie. Co on...
Co on robi? Czemu on robi remont na statku? Tu nie ma miejsca na remont. Miałeś być do celi. Filemon Kot, do celi. Tu jest cela dla ciebie. To twój pokój.
Nie, on ma swój, on ma swój świat, on ma swój świat, on ma On, on, on jest, on jest zajarany tym, popatrz, on już buduje wejście na maszt.
Nie, on, on chce być... Ej, ej, a bez kitu on chce być majtkiem. Jakby wiesz, że to jest majtek, który jest na górze tam. On... Ej, <laughs> Ej, bez kitu, czemu? To jest majtek z powołania. Ej, to może zmienimy plan na ten odcinek Doknes. Jakby chciałem, chciałem go więzić.
Może...
Chciałem, żeby...
Patrz, on buduje maszt!
Chciałem, żeby... Bocianie gniazdo chyba to jest. Mam dziób. To nie jest dziób. To, to na pewno nie jest dziób akurat.
Nie dziób, tylko bocianie gniazdo akurat.
<laughs> Tak, dokładnie, jakby. Ale spoko, masz, masz pasję. Będę szukał ofiar, ej, jak się wkręcił, no nie? Do celi. I miecze, i miecze.
Co to?
Twoja cela. Dobrze, dobrze, przypchamy go, przypchamy go. Nie!
Przepychamy go.
Okej, jakby musisz, jakby, co, co on robi?
Ej!
Czemu on się rzuca? Tu nic nie ma.
Albo tam wchodzisz, albo cię zabijamy.
Proste, proste propozycje, to są, to się szanuję. Trzy, dwa, dwa, czy on idzie sobie?
Dobra. Trzy.
Wolę iść się nie bawić. <laughs> Sorry, ale mu musisz się bawić. Jakby jeden, czy, czy to... Stary, zaraz go zabijemy, wiesz o tym.
Patrz.
Wchodzi?
Tutaj on...
Posłusznie. Wejdź, wejdź, wejdzie.
Wejdź tam.
Jakby coś pisze, szybko chcę być za, zagłówką?
Se...
Z, z, zagadką?
Dobra, dawaj, dawaj!
Dobra, żegasz dobrze. Tak! Udało się, mamy go! Woohoo! Chcesz być piratem? Proste pytanie. Zobaczymy, czym chcę być piratem. Bo chyba chcę być piratem, tak? Chcesz być piratem. Tak! Prosta odpowiedź. Więc musisz w... w majtkiem kilka wyzwań, okej? Więc masz się podjąć kilku wyzwań, Doknes. Więc pierwsze wyzwanie według mnie to powinno być walnięcie wiadra z masztu. Co? Muszę być tu? Yy...
Y...
Jak to musi być tu, że w celi? Nie wiem. Za mną! Chodź, Filemon Kot! A pierwsze wyzwanie będzie takie. To będzie wyścig, Doknes. Ciebie i Filemona. Dam wam łódki i będziecie musieli się ścigać. Tu są dwie łódki. Okej. Wsiadaj, Filemon. Chodź się bić! Ej, bez kitu on jest waleczny jakiś. Robicie kółka dookoła wyspy w prawo. Kto pierwszy zrobi...
E, e, e!
W lewo to płyniecie teraz, ale... No dobra, już, już płyńcie. Kto pierwszy, ten wygrywa.
O nie!
Jakby i tak to wygra chyba.
O nie!
Chyba, chyba to wygra, nie?
O nie, on to wygra.
Nikt mnie nie słyszał, super.
Ja myślę, lagi!
Super. Ej, on się rzucił od razu!
Laguje mnie!
Od razu się rzucił.
Ale mnie, ale mnie, ale mnie przylagowało jeszcze, nie miałem szans.
Co, lagujesz jeszcze? O nie, o nie, Filemon to wygrał. O nie, dobra. Pierwsze wyzwanie z trzech y, wypełnione. Pierwszy, brawo. Brawo, Filemon. Wszyscy brawa dla Filemona na czacie y, i w komentarzach piszcie brawa. Y, Właśnie widzę, co jest grane.
Ła, uderzył mnie jeszcze na koniec.
Teraz co robią piraci? Piraci pływają na łódkach, piraci się biją, ale dobra, nie, nie może się bić tak. Mam pomysł. Zrobimy jaskinię, okej? Doknes, możesz go zająć tutaj przez minutę, dosłownie przez minutkę. Zajmiesz go? Jakby daj mu jakieś zajęcie małe, żeby umył statek czy coś, okej? Ja, ja na chwilę, ja zaraz, ja zaraz wrócę, okej?
Okej.
W sensie tu odlecę, żeby on mnie nie widział.
Okej.
Okej, vanish, teraz już mnie nie widzi, super.
Okej.
I tu zbuduję taką mini jaskinię.
Ale on mnie, on mnie cały czas bije w ogóle.
On cię bije, ale nie zginiesz zaraz, nie?
Stój.
Jakby to nie będzie tak.
Nie bij.
Okej, szybka akcja, szybka akcja. Tutaj muszę zrobić jaskinię ze skarbem i potworami. I on będzie musiał zdobyć ten skarb i przeżyć. To nie będzie wcale proste wyzwanie, więc zobaczymy, czy sobie poradzi. Skrzynka i w środku będą diamenty. E, Okej, tu będzie jeden creeper, tu będzie drugi creeper. Będzie kilku strażników tego skarbu, okej? Żeby nie było za nudno. Okej, jest dużo tych creeperów. Jakby może być niebezpiecznie, on może zginąć. Podbiegam już do was, panowie i pani, Doknesiku.
O nie! O nie, on mnie zamknął w dziurze!
Co?
Znowu! O nie, mam mało życia, mam dwa serca, stary, on mnie zaraz zabije, on jest, on jest walnięty.
Czemu on jest takim draniem? Czemu? O nie! O, co, co jest grane? Drugie wyzwanie. Filemon, za mną! Musisz zdobyć skarb! Nie!
Czy on żyje?
Tak, słyszę, że żyje!
Żyje!
<laughs> O nie! O nie! Czy on żyje? On żyje, on żyje! Okej, on żyje cały czas, ale myślałem, że zginął, na pewno. Ej, bo on... Wybuchły dwa creepery, jeszcze są trzy. Co muszę? Musisz zdobyć skarb i przeżyć! Jakby hej, to nie będzie takie proste. Wybuchł kolejny creeper. Jeden creeper na prawo... Nie, na dole. Na dole są dwa creepery. One są troszkę zamknięte. On ich może nie zauważyć. Są na prawo od skarbu, więc może być ciekawe. On... Jeszcze żelazo, dodatkowe punkty, brawo! To to? To diamenty w skrzynce. Masz? Ja widzę, że nie ma, ale jakby on nie może wiedzieć, że widzę go teraz, jakby on jest sam w jaskini teoretycznie. Zaraz! O, okej. Są creepery na prawo, on ich nie zauważył, one mu nie wybuchną chyba. Ale on je wybuchnie! I przeżył! Dobra, brawo dla Filemona, ma, ma diamenty. Nie ma diaksów. Jakby widziałem, że miał w rączce diaksy, co jest grane? Chodź! Okej, ej, Doknes, ja wiem, co on chce zrobić.
Można Infi zobaczyć.
Wiesz co, nie, ja wiem, ja wiem, że on ma, bo ja widziałem w ekwipunku jego. Stary, wiesz co on chce zrobić? Bo ja wiem. On chce mnie wkręcić, że tam wcale nie było diaksów. Pusta jest!
O nie.
A nie, a nie, włożył diament, jest jeden. Okej, to jednak był di był, był diament, okej, czyli teraz... A, okej. Da, dał mi ten diament, okej. Jakby... I miał drugi, widziałem w rączce, okej, okej, dobra. Bo już nie pamiętam, ile wsadziłem na diamentów, ale wsadziłem więcej niż jeden, okej, więc jakby on nas i tak oszukał, Doknes, wiesz o tym. Powiedział, że y, był jeden diament, a było tak naprawdę więcej.
Powinniśmy go... Powinniśmy się go pozbyć. A dasz mi go po, mi go pot.
Myślisz? A go potem?
Go potem.
Zobaczymy. Bo nie mam w ogóle diaksów, abym go chciał.
Bo tak...
Okej, no to Filemon. Najpierw ostatnie zadanie. Musisz oswoić papugę. O, wiem, Doknes. Przebierzesz się za papugę?
Mhm. Tak.
Super, dobra. Na tej wyspie gdzieś jest papuga. Po nią tu przypłynąłem. Szukaj jej.
Ej.
Sorry, że mi bije. Już też mam mało życia. Zaraz nas zabije, Doknes.
Ej.
I mnie i ciebie.
Ej.
Co jest? Nie możesz być papugą?
Uh, you are forbidden to use this command?
Co? Nie możesz być papugą?
Nie mogę w ogóle ukośnik D użyć.
O nie.
Dobra, ja już spawnuję papugę. Ej, nie mam czym. Dobra, dam mu ciastkę, zobaczymy, czy będzie chciał ciastkiem oswoić. Trzymaj ciastka. Nie powiedziałem, że oswój papugę ciastkami, e, tylko powiedziałem, trzymaj ciastka. Jakby to ty podejmiesz decyzję, czy będziesz chciał oswoić ciastkami, bo kto wie, co się dzieje, jak dasz ciastko papudze. Ja niestety wiem. <laughs> Wystarczy nasz Filemon wie, co się stanie. A da się ciastkami? Nie wiem. Jakby nie powiem mu, że da się. Nie powiem mu, że się nie da. Da się coś im zrobić ciastkami. Po co mi je dałeś? Okej, czy on nie wie o tym, że ciasteczka zabijają papugi. Jak dasz ciasteczkę papudze, to ona ginie. Filemon się wspina.
To i nie wiedziałem o tym, stary.
Zespawnuje drugi, drugą papugę spawnowałem. Tu jest! Na dole! Okej, on ją, on ją zobaczył. Zabił ją ciastkiem! Sorry, <laughs> nie, nie zdałeś. <laughs> Jakby nie możesz być piratem. Przykro mi, jakby... <laughs> Co? Te ciastka były dla ciebie. Chciałem ci dać, byś się najadł, a nie zatruwał papugę. No to pytałem cię. <laughs> O Jezu, ej stary. Ej, ej, mamy awarię. On się wkurzył, wiesz? To jest, to jest wkurzony widz.
Okej.
Czemu nie powiedziałeś? Okej, on ma, on ma ostre pretensje. On ma drugą papugę. Oswoi ją? O, zbiera nasionka. Dobrze, dobrze, uda mu się. No tak, były dwie papugi, no tak. Będzie pira... Nie, nie dała się oswoić. Nie dała się oswoić. Trzy nasionka jej wsadził do buzi. Nic, nic nie ma. O, i jest papuga. Okej, jesteś piratem. Trzymaj, trzymaj się. Ja idę na misję. <laughs> Okej, dzięki.
Co?
To po prostu go zostawiamy z tym statkiem Doknes, dobra?
Okej. To...
On z- idzie z tobą. Nie, odpływam, odpływam.
Siadaj.
Odpłynąłem. Okej, więc zostawiliśmy widza z bazą w statku, więc...
To ja odpłynąłem, nie ty.
Ja też odpłynąłem. Odpływamy w takim razie i dziękuję bardzo. Być do odcinka do końca. Łapa w górę, filmy codziennie dziewiąta trzydzieści, subskrybuj i do zobaczenia jutro. Siema!